Cześć Wojtku.
Miło mi, Michale.
No, słuchaj, widzimy nowy, nowy wasz nabytek, nowy produkt.
Nowy produkt, tak, nowy produkt, seria E T G dwa falowników hybrydowych, która właśnie wchodzi do sprzedaży w Polsce. To są falowniki o mocy od sześciu do dzie-, do piętnastu kilowatów, przeznaczone do pracy w systemach hybrydowych, czyli właśnie z magazynami energii.
Można powiedzieć, jakie są nowości? Oprócz ładnego designu, który
Tak, z, z większych nowości to na pewno szersza moc, bo tak jak mówiłem, wcześniejsza seria to było pięć do dziesięciu, ta seria jest od sześciu do piętnastu kilowatów. Niższe napięcie startowe, czyli też tym samym falownik, można powiedzieć, działa dłużej, bo wcześniej się wzbudza. Dodatkowo taką chyba najważniejszą funkcją to jest funkcja stabilizacji sieci, czyli funkcja, która pozwala na to, że nie ma wyłączeń falownika, bo można w tym falowniku ustawić sobie limit i w przypadku, gdy energia na jednej fazie zbliża się do dwustu pięćdziesięciu trzech woltów, falownik automatycznie przekierowuje tą energię na mniej obciążone fazy.
zauważyliśmy w kartach katalogowych, że od dziesięciu kilowatów macie już trzy wejścia M P P T.
Tak, trzy wejścia P P T, stąd też można już w przypadku jakichś bardziej skomplikowanych połaci doda-, dodawać kolejne stringi do falownika.